Cześć, nazywam się Zofia Kulewicz i pracuję jako osobista stylistka i personal shopper. Sztuka dobrego ubierania się to nic innego jak umiejętne podkreślanie mocnych stron naszej sylwetki i umiejętne i świadome tuszowanie jej niedoskonałości. No właśnie, ale jak to robić? Jak podkreślać swoją sylwetkę? Jak sprawiać, by ona dzięki ubraniom wyglądała jeszcze bardziej atrakcyjnie? Dziś podzielę się z Tobą czterema wskazówkami, które dadzą Ci pewność, że ubrania, które zakładasz, podkreślają atuty Twojej sylwetki, a kamuflują Twoje niedoskonałości. Serdecznie zapraszam. No i na początek można by zadać takie pytanie, co to jest w ogóle atrakcyjna sylwetka, co to jest w ogóle ideał kobiecości. Pewnie dla każdego będzie to inny ideał. Natomiast w stylizacji przyjmuje się, że idealna sylwetka to sylwetka, która jest przede wszystkim proporcjonalna, która ma obwód ramion równy obwodowi bioder, która ma bardzo ładnie zaznaczone wcięcie w talii, która ma kształtny biust, kształtne biodra, no i oczywiście długie, szczupłe nogi. Jak wiadomo, nie każda z nas posiada taką sylwetkę, ja niestety też takiej nie mam. No ale właśnie dzięki różnym trikom, sztuczkom w stylizacji zawsze dążymy em, poprzez budowanie takiego złudzenia optycznego, odpowiednio dobranych fasonów, odpowiednio dobranych kolorów, wzorów, dodatków w stylizacji, dążymy do tych proporcji idealnych. No i dziś e, opowiem trochę, e, jak właśnie to zrobić. No i pierwszym takim trikiem będzie zestawienie koloru jasnego z kolorem ciemnym. Teraz na ekranie widzisz biały kwadrat na czarnym tle i czarny kwadrat na białym tle. Zwróć uwagę, że czarny kwadrat wydaje się mniejszy niż biały kwadrat. No właśnie, dzieje się tak dzięki złudzeniu optycznemu i my to złudzenie optyczne wykorzystujemy w stylizacji. Czyli to, to, co chcemy zatuszować, dajemy zawsze ciemny kolor, a to, co chcemy podkreślić, dajemy jasny kolor. No i przykładowo, na sylwetce typu gruszka. To jest sylwetka, krótko przypomnę, która ma wąskie ramiona, małe do średniej wielkości biustu, ładnie zaznaczone wcięcie w talii, ale problem pojawia się w dolnej części sylwetki, czyli ma dość szerokie biodra i dość masywne uda. I w takim przypadku najlepiej jest ubrać właśnie ciemny kolor na dole, a jasny na górze. Dzięki temu zabiegowi górna część sylwetki delikatnie się powiększy, poszerszy, a dolna część sylwetki jednocześnie delikatnie się zmniejszy. Dzięki temu będziemy dążyć do tych idealnych proporcji, mimo że w rzeczywistości ich nie mamy, ale ubrania i te odpowiednio dobrane kolory sprawią, że nasza sylwetka będzie bardziej proporcjonalna w ubraniach. Drugi przykład, jak można wykorzystywać to zestawienie kolorów, to jest em, na przykład sylwetka modelkowa. To jest sylwetka, która, em, której brakuje wcięcia w talii. Jeżeli ta sylwetka na przykład założy sobie tego typu sukienkę, którą widzicie teraz e, na ekranie, no to ona stworzy sobie iluzję, że ta em, talia jest, mimo że w rzeczywistości jej nie ma.
I to zestawienie koloru ciemnego z jasnym możecie wykorzystywać jak chcecie, ale tak, aby ciemny kolor dawać zawsze tam, gdzie chcecie coś zmniejszyć, a jasny kolor to, co chcecie podkreślić, to, co jest szczupłe i piękne w Waszej sylwetce. I drugi trik to są wzory, duża biżuteria i napisy. Wszystkie te trzy elementy będą przyciągać uwagę do miejsc, które się znajdują na naszej sylwetce. Dlatego warto to wykorzystywać i dawać je właśnie w te miejsca, które chcemy podkreślać albo troszeczkę powiększać. Przykładowo, jeżeli mamy sylwetkę, która ma na przykład duży biust, no to jeżeli przy tym na tym dużym biuście znajdzie się, na t-shircie znajdzie się duży napis, no to sprawi, że ten biust się wyda jeszcze większy. Dlatego takie dziewczyny powinny raczej unikać t-shirtów z dużym napisem. Oczywiście mówię o takim biuście, który jest za duży, który chcemy trochę zatuszować. Ale w przeciwieństwie oczywiście dziewczyny, które mają mały biust, jeżeli napis się znajdzie w okolicach tego biustu, to sprawimy, że troszkę więcej się będzie tutaj działo i ten biust, jakby zatuszujemy to, że ten biust jest mniejszych rozmiarów. Z biżuterią jest tak, że ona zawsze przyciąga uwagę, czyli na przykład e, dziewczyny, które mają szerokie biodra, jeżeli założą kolię w okolicach szyi, to przyciągną uwagę do tego, co jest szczupłe, do tego, co jest ładne, a odciągną uwagę od tych szerszych bioder. Wzory też warto stosować też właśnie w tych miejscach, które chcemy podkreślać, a raczej nie dawać ich w tych miejscach, e, gdzie znajdują się nasze niedoskonałości. Są takie sylwetki, które mają e, na przykład ładne, szczupłe nogi, szczupłe biodra, wcięcie w talii, ładny biust, ale niedoskonałością są na przykład szerokie ramiona. No i wtedy warto uważać na to, aby w naszych bluzkach czy w naszych stylizacjach w okolicach tych właśnie ramion nie znajdowały się jakieś dodatkowe naszycia, jakieś wzory, zdobienia, bo to zawsze będzie przyciągać uwagę i sprawiać, że te ramiona wydają się jeszcze szersze. Dlatego pamiętajcie, wzory, biżuteria, napisy stosujcie tam, gdzie chcecie podkreślać sylwetkę, gdzie chcecie, aby Wasz rozmówca zwracał na nią uwagę. I trzeci trik dotyczy wszelkich kieszeni, które znajdują się na naszych ubraniach. No właśnie, nieraz bagatelizujemy te kieszenie i nawet nie zwracamy na nie uwagi, ale pamiętajcie dziewczyny, że to jest zawsze dodatkowy materiał e, na naszych ubraniach, który będzie sprawiał, że troszeczkę optycznie się powiększy. Dlatego dziewczyny, jeżeli macie szerokie biodra, unikajcie spodni typu chino, gdzie będą znajdować się te kieszenie i one będą takie naszyte dodatkowo, no bo one jeszcze dodadzą Wam krągłości w tych biodrach, ale dziewczyny, które na przykład znowu chcą sobie dodać e, bardziej krągłych bioder, bo ich biodra są za proste, za płaskie i chciałyby, żeby one były bardziej krągłe, no to jeżeli ubiorą takie spodnie, to będą sprawiać, że ym, te biodra się delikatnie, optycznie zaokrąglą. To samo e, na przykład kieszenie gdzieś tam ym, w okolicach biustu, czy jakieś na ramionach, to zwracajcie na nie uwagę, bo właśnie jeżeli tam jest wasza niedoskonałość, to on, one mogą delikatnie powiększać y, te miejsca.
I czwarta, już ostatnia wskazówka, dziewczyny. Zwracajcie uwagę na to, gdzie kończy się jeden materiał Waszego ubrania i zaczyna się drugi materiał, albo na przykład gdzie kończy się materiał, a zaczyna się skóra. Chodzi mi o takie kontrasty, e, takie punkty w, e, w Waszych stylizacjach. E, już tłumaczę, o co chodzi. Na przykład jeżeli macie e, za szerokie ramiona i e, założycie bluzkę, która kończy się e, i kontrastuje z Waszą e, nagą skórą w tym miejscu, które jest najszersze w Waszej e, sylwetce, czyli dokładnie tu, e, no to nie dość, że macie troszkę za szerokie ramiona i założycie taką bluzkę, no to sprawi to, że przyciągniecie uwagę do tych miejsc i optycznie troszeczkę powiększycie tą sylwetkę. A w przypadku też szerokich bioder, no to jeżeli też założycie bluzkę, marynarkę czy sweter, który skończy się w tym miejscu, który jest najszerszym punktem w Waszych biodrach, to też może on e, ten punkt troszeczkę przyciągnąć uwagę, dlatego uważajcie na to i raczej stosujcie wtedy e, takie bluzki, które są albo dłuższe, czy marynarki, czy swetry, które albo są dłuższe, albo troszeczkę krótsze i kończą się w tych węższych miejscach, nie w tych najszerszych miejscach, bo one mogą e, przyciągać uwagę. No i na koniec taki dodatek. Pokażę Wam na przykładzie dwóch znanych osób, jak one e, optycznie poprawiają sobie proporcje swojej sylwetki. Za pierwszy przykład damy e, wszystkim znaną artystkę Beyoncé. E, jak wiadomo, ona słynie z takich ładnych, krągłych bioder i zauważcie, że ona bardzo często koncertuje w takim body, w takim body, który ma dużo wzorów, który ma jakieś różne ciekawe dekolty, wycięcia. Tutaj na górze sylwetki jest często, są często jakieś zdobienia czy napisy. No i właśnie, ona dzięki tej stylizacji sprawia, że na górze ta sylwetka optycznie się troszeczkę powiększa, przyciąga uwagę do tej górnej części sylwetki i przez to te jej biodra optycznie się delikatnie wyszczuplają. Dzięki temu ona wygląda bardziej atrakcyjnie, jak właśnie występuje na scenie. Drugim przykładem jest księżna Kate Middleton. Ona ma typową sylwetkę, która ma troszkę za szerokie ramiona względem swoich bioder. I zauważcie, że ona zawsze jest perfekcyjnie ubrana i zawsze idealnie fason, odpowiednio dobranymi fasonami dobudowuje sobie te biodra, które są troszeczkę mniejsze i właśnie dzięki temu też dąży do tych idealnych proporcji, o których wspomniałam na początku. I e, zauważcie, że ona bardzo często ubiera właśnie spódnice takie typu A, takie delikatnie rozkloszowane. E, czasem też stosuje dekolt w serek, który jeszcze dodatkowo wyszczupla górną część sylwetki i przez to ta sylwetka jej wygląda e, bardziej atrakcyjnie. No i to już wszystkie cztery wskazówki, z którymi dziś chciałam się podzielić. Ja oczywiście znam ich wiele więcej i cały czas nowych się uczę. Natomiast zapraszam jak zwykle na zakupy ze mną, podczas których dowiesz się jeszcze więcej trików stylizacji, a ja sprawię, że Twoja szafa będzie uzupełniona o ubrania, które indywidualnie pasują do Twojego trybu życia, do Ciebie. Jeżeli w jakiś sposób mogłabym Ci pomóc, to zapraszam na moją stronę w w w kropka zophia kropka p l. Tam zapoznasz się z ofertą, czym się zajmuję. Serdecznie pozdrawiam, Zofia Kulewicz, osobista stylistka, personal shopper.